Nigdy nie zapomnę i nie daj Bóg, żebym zapomniał, jak na posiedzeniu Komisji Poselskiej Norymberga dwa zero, działającej w ramach Zespołu Parlamentarnego do spraw Nadużyć i Naruszeń Prawa w związku z COVID dziewiętnaście, odsyłam do protokołów rejestracji posiedzeń kilkunastu w minionym roku. Na jednym z tych posiedzeń żołnierz, młody, bo młodszy ode mnie znacznie, opowiadał, jak w jego służbie w Wojskach Obrony Terytorialnej został skierowany do pomocy policji w kontrolowaniu, czy ludzie, głównie starsi, siedzą, jak im władza kazała, pozamykani w domach, czy przestrzegają kwarantanny. I dostał ten żołnierzyk listę numerów telefonicznych, które co dzień obdzwaniał, siedząc na posterunku policji. I opowiedział, jak, jak jednego dnia, co sam szczególnie zapamiętał, jemu to utkwiło w pamięci, jeden z tych numerów niezliczonych odbiera starszy pan i mówi, że żona, której dotyczy ten nakaz kwarantanny, nie może podejść do telefonu, bo się źle czuje. I następnego dnia, i następnego dnia, i to już młody, dzielny, szlachetny żołnierz, bo przecież służba w Wojskach Obrony Terytorialnej jest, jest ochotnicza. Następnego dnia ten sam głos złamany poinformował, że, że pani, której nakazano nie wychodzić z domu, nie żyje. Więc już nawet przez klamkę, nawet przez telefon nikt jej nie wyleczy. To jest największy program, któryście wdrożyli dla starszych ludzi w Polsce. To jest największy wasz zjednoczona łżeprawico i totalna opozycjo, któraś to wszystko z entuzjazmem zaakceptowała. To jest wasz największy program, który skutkuje zagładą. Dodajecie kolejne emerytury, ale zabraliście dwa lata życia średniego Polakom w ostatnich latach. Dla mnie jesteście i zostaniecie zbrodniarzami zza biurka, zbrodniarzami z ławy poselskiej.